Witajcie drodzy Gramowicze, z tej strony Myszasty. Przed nami Dead Island Riptide i tym razem scena z oblężenia z jednego już z późniejszych, bardziej zaawansowanych etapów rozgrywki. No jak widzicie, tutaj wszystkie wejścia zostały zasłonięte siatkami, to coś tak błyszczy gdzieś po bokach, są właśnie zapasowe siatki, one się niszczą niestety. Tutaj w tym przypadku mam akurat do czynienia i posiadam dostęp do siatek, które dodatkowo rażą zombiaki, które się przy nich kręcą prądem, co było kwestią związaną m.in. z questem, z zadaniem, które wcześniej wykonałem, opcjonalnym oczywiście, dzięki czemu po zdobyciu odpowiednich materiałów, dostarczeniu ich jednej z postaci niezależnych, otrzymałem informację, że wszystkie zwykłe siatki zostaną upgrade'owane. No to już jak widzicie na minach, które wcześniej rozłożyłem, miny są tutaj podstawą systemu obrony, przynajmniej na wczesnym etapie można naprawdę tutaj no przez kilka, jak gdyby widzicie, jest na górze taki wskaźnik niebieski siły hordy. No tutaj jest już dość duży, w porównaniu do tych wcześniejszych, prawda, akcji, które miały miejsce. <clears throat> W zasadzie kilka tych pierwszych takich fal to na dobrą sprawę, jeżeli miny dobrze rozmieścimy, jeżeli no wiemy, skąd oni będą wychodzili, <clears throat> czasami takowe informacje otrzymujemy, nawet fabularnie, powiedzmy, że nie wiem, idą od południa, idą od północy i tak dalej. Tutaj akurat w przypadku tego oblężenia czegoś takiego nie było. Dobrze rozmieszczone miny są w stanie niemalże no, wyeliminować tych kilka pierwszych fal na dobrą sprawę, szczególnie jeżeli będziemy je uzupełniać. Ja tutaj min mamy w grze kilka rodzajów, ja w zasadzie używałem w tej chwili tylko i wyłącznie zwykłych, normalnych min odłamkowych, które zadają obrażenia i zabijają. Są na tyle skuteczne, że zwykłego zombiaka są w stanie nawet kilku, jeżeli będą blisko siebie, załatwić bez problemu najmniejszego. Na pierwszym etapie zawsze rozkładałem je również przed siatkami, przed wejściem. On tutaj właśnie będę uzupełniał braki, ponieważ tak jak mówiłem, siatki się niszczą, zombiaki po prostu je rozwalają, mimo tego, że otrzymują obrażenia od prądu, to psują je cały czas. To jest jedyny sposób, żeby dostały się do środka. Zawsze warto też kilka umieścić właśnie gdzieś wewnątrz systemu obrony. No i kolejna sprawa, czyli w pewnym momencie dostajemy dostęp do dwóch minigunów wymontowanych ze śmigłowca, które, przyznam szczerze, potrafią być naprawdę wielką pomocą. Akurat tutaj przy tym oblężeniu, no, używałem ich, owszem, nie ukrywam. Niemniej nie odegrały aż tak ważnej roli, jak na przykład przy poprzednim. Bez nich podejrzewam, no, Nie miałbym tam raczej chyba najmniejszych szans, grając samotnie, samodzielnie. No co innego w grupie, jeżeli gramy w kooperacji, no wiadomo, Dead Island jest nastawiony ewidentnie na kooperację i to zupełnie inaczej to wygląda w przypadku, kiedy mamy kilku graczy. To co widzicie, takie czerwone kółka, które się tutaj pojawiły z białym zaokrąglonym paskiem, to są właśnie atakowani przez zombiaki nasi załoganci, inni ocaleni. Kwestia cała tutaj obrony polega na tym, że nie dość, że musimy wytrwać, dopóki siła hordy nie zejdzie do zera, dopóki nie wybijemy wszystkich zombiaków. Na dodatek w trakcie tejże obrony nie może paść żaden właśnie z naszych przyjaciół, z naszych ocalonych, dlatego że jeżeli coś takiego się stanie, jeżeli ten biały pasek zejdzie im do zera, jeżeli zostaną zabici przez hordę, to w tym momencie po prostu przegrywamy jak gdyby obronę, musimy zaczynać od nowa zupełnie i całkowicie. No oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy przeszli do bezpośrednich działań. No tutaj, tak jak mówię, jeżeli tylko zauważamy dziurę, warto natychmiast, no już tutaj troszeczkę było za późno, więc trzeba najpierw kogoś się dobić, a następnie dopiero siateczkę powiesić po raz kolejny. Nie jest to jakiś, ona nie jest super wytrzymała, prawda, ale generalnie dość skutecznie potrafi na pewien czas zatrzymać właśnie przeciwników, co daje nam czas na to, żeby się na przykład przegrupować. Przede wszystkim, jeżeli gramy właśnie samodzielnie, nie wiem, zmienić stanowisko, na którym zamontowaliśmy miniguna, tudzież bezpośrednio właśnie z bronią przemieścić się w najbardziej zagrożony rejon, rozłożyć nowe miny tuż za siatką i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> No tutaj właśnie wymieniam siatkę, która jest uszkodzona, już nie razi prądem. Aha, bo to wyrzuciłem. Jeszcze raz spróbujemy. Ach, kurczę, nie ten przycisk, dobra. Jest jeszcze jedna, tego jest pod dostatkiem. Tych siatek tutaj w zasadzie nie powinno nigdy zabraknąć. I teraz uwaga, naciskamy F, a nie strzał. Dobrze jest, ok. Siatka wisi. Jeszcze może gdzieś dołożyć kilka min. Się nad tym zastanawiam. Sprawdzimy górę jeszcze, szybko. No właśnie, tutaj na górze też mamy wejście, ale jakoś co nie kwapili się. Właśnie wsypywali się tutaj, tędy. No właśnie. Już wiem, kto tak krzyczał przez cały czas. Dobra, mamy spokój. Ale jak widzicie, siła hordy nadal jest w połowie, w związku z czym właśnie... O tak, uzupełnimy. Tak, zrobimy nie inaczej. I trzeba to jednak w tym momencie zrobić. Można założyć może nawet jeszcze gdzieś kilka dodatkowych na wszelki wypadek, gdyby się coś przydarło. Chociaż ta strona właśnie była relatywnie pusta. Okej. Trochę dodatkowej amunicji nie zaszkodzi. Tam jeszcze mamy pod siatką dwie dodatkowe skrzynki z wszelakim dobrem, ale to w zupełności wystarczy.
Let's give these fuckers a flogging.
No, broń szturmowa, to znaczy karabiny przede wszystkim tutaj naprawdę doskonale się sprawdzają. Nie rozpracowałem shotgunów do końca jakoś. Ciężko jest z nich tak naprawdę uzyskać pełną skuteczność. Nawet jeżeli zombiaki są w dużej grupie, w wąskim jakimś przejściu czy korytarzu, nie jest to wcale takie proste trafić, tak jakby się chciało. Przydają się natomiast, szczególnie jeżeli są ulepszone na przykład o dodatkowe efekty w walce z bossami niektórymi, szczególnie tymi powolniejszymi, do których można doskoczyć lub odskoczyć. No właśnie, to jest podstawa w tym momencie. Musimy chronić tutaj naszych kumpli. O, no to już się trafili troszeczkę twardsi zawodnicy. Dlatego przerzucimy się na broń ręczną. Gram tutaj właśnie nowym bohaterem, Johnem Morganem. On walczy za pomocą różnego rodzaju kastetów, pazurów na łapach i tak dalej, kastetów z pazurami i przyznam szczerze, że jest to najlepsza broń do walki wręcz, jaka w ogóle pojawiła się w Dead Island. Na temat tego bohatera to jeszcze może zrobię osobny materiał. Generalnie jest bardzo szybki, naprawdę ma bardzo szybkie ataki, które przy dobrym rozłożeniu skilli naprawdę niewiele go kosztują, a sieją niesamowite spustoszenie, więc świetna sprawa, szczególnie jeżeli macie jakiś mały syndrom ADHD, lubicie się dużo ruszać i tak dalej, a nie stać i skakać po głowach. Okej. O, a cóż to? No to chyba osławiony krzykacz, czyli nowa postać, nowy przeciwnik, który ponoć ma mieć możliwość właśnie paraliżowania nas tym swoim krzykiem. No to przypomina to oczywiście nieco tutaj Gearsy i inne tego typu rzeczy, taka klasyczna też postać. Dobra, właśnie teraz spróbujemy z shotgunem. No, jak się trafi w głowę, to nie jest tak tragicznie, ale jak widzicie, shotgun strasznie traci na skuteczności. Oj, właśnie, właśnie, zadziałało. Oj, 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 jak biją. A to niedobrze się robi. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, w ogóle złapałem level po drodze. Warto by było. No, tak. Wolno się przeładowuje i trzeba dokładnie przycelowywać. Jak mówię, to fajna broń na takich powolnych, tudzież zacinających się gdzieś tak jak ci szarżujący przeciwników. O, dobra, ktoś potraktował, no to zmienimy szybciutko na broń do walki wręcz i dawaj, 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 bo tym jestem w stanie bardzo szybko wyprowadzić kilka bardzo potężnych ataków. No i widzicie, już pozamiatane. Okej, jeszcze zostało gdzieś kilku. Tak, tutaj, przy bramie. Bach. W głowę, w głowę, w głowę. Oczywiście mamy klasycznie cios dobijający, czyli musimy wycelować w głowę i wtedy jeżeli pojawi się litera E na tejże głowie, oznacza to, że dobra, i z biegu.
No i tutaj widzicie właśnie, jak działa SI. W sumie to można by się przyczepić, że w tym momencie tutaj nasz czarnoskóry przyjaciel nie przyszedł nam z pomocą, mimo że walka toczyła się tuż obok niego. Ale powiem wam, że to, że trzymają się oni swoich wyznaczonych rewirów, to nie jest wcale zła rzecz tak naprawdę. To pomaga, dlatego że gdyby przemieszczali się swobodnie po całym polu walki, to w tym momencie mógłby naprawdę dojść gdzieś do jakiegoś no, przełamania, a w ten sposób mamy pewność, że będzie on pilnował tego odcinka, który został mu powierzony i wcale nie jest to tak złe, jak mogłoby się wydawać.
What are we waiting for?
No chociaż w tej sytuacji to by było dość blisko, mógłby jednak pomóc. No ale tutaj już nie będę się czepiał takich detali. Dobra, tak to mniej więcej wygląda. Ja będę kończył kolejne materiały o Dead Island w przyszłości. Trzymcie się na razie.